Z dniem 5 lutego na stanowisko dyrektora Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa powołana została Małgorzata Kaźmierczak. W konferencji prasowej udział wzięli wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi Stefan Krajewski, a także wicewojewoda województwa podlaskiego Ewa Kulikowska.
I dzisiaj jesteśmy tu z kilku powodów. Jednym z powodów jest powołanie przez prezesa agencji pani Małgorzaty Kaźmierczak na stanowisko dyrektora Podlaskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Jest to wieloletni pracownik oddziału, zna pracę od podstaw, będzie zarządzać dobrze tym oddziałem, ale też chcę, żeby nie tylko w podlaskim oddziale, we wszystkich oddziałach, biurach powiatowych ta praca była wykonywana solidnie, z dużym tempem, chociaż wiem, że pracownicy, a jest ich ponad 11 tysięcy w skali kraju, pracują ciężko, pracują na pełnych obrotach, że tak powiem, ale po to, żeby rolnicy mogli korzystać z programów pomocowych, z dofinansowania. Oczywiście tam, gdzie występują problemy, chcemy je rozwiązywać. Były problemy z systemem informatycznym. Pracujemy nad tym, żeby przyspieszyć, żeby ten system działał tak, jak należy. Ale też chcę podziękować w tym miejscu tym wszystkim pracownikom, którzy od lat zajmują się działaniami. Jest ich coraz więcej, coraz więcej wniosków przypada na jednego pracownika i za to serdecznie wszystkim dziękuję. I oczywiście to nie tylko podziękowania, bo muszą znaleźć się na to też odpowiednie środki, żeby wynagradzać pracę tych, którzy obsługują działania największej agencji płatniczej w Europie.
Z dniem dzisiejszym zostałam powołana przez pana prezesa agencji jako dyrektor Podlaskiego Oddziału Regionalnego. Z agencją, tak jak pan minister powiedział, jestem związana bardzo długo, blisko 20 lat pracuję, głównie w Biurze Wsparcia Inwestycyjnego w Białymstoku. Zaczynałam od pracownika, przeszłam przez różne ścieżki kariery, byłam naczelnikiem wydziału również. Także sprawy rolnika i podlaskiej wsi nie są mi obce. Dołożę wszelkich starań, żeby wszelkie dopłaty dofinansowania naszym wnioskodawcom, naszym beneficjentom były wypłacane jak najszybciej, podpisywane były umowy. Trzeba troszeczkę zmienić zwłaszcza z systemami informatycznymi, ale to wszystko będzie wprowadzane w miarę możliwości i postaramy się zrobić wszystko, oby pieniądze trafiły na Podlasie jak najszybciej.
Administracji rządowej odpowiadam tutaj na szczeblu wojewódzkim, odpowiadam za rolnictwo i środowisko między innymi i dlatego tak ważne jest dla mnie też te stanowisko i zaangażowanie pracownika, który będzie nadzorował to wszystko, więc bardzo liczę na współpracę, na owocną współpracę, a Tobie, Małgosiu, życzę bardzo dużo powodzenia i dobrych rozwiązań. Sobie i nam tego życzę. Dziękuję bardzo.